Legimi jest partnerem akcji Tata też czyta. Razem z organizatorkami tej akcji zachęcamy tatusiów, dziadków, wujków, trenerów i opiekunów do wspólnego czytania z dziećmi.
Brakuje mi tego odrapanego, starego miasta. Wspominam je rzewnie. Okno mojego pokoju wychodziło na dwór Artusa. Tam się zaczęła spotykać nowofalowa młodzież. Malowaliśmy na murach punk, gdzie P było jak Polska walcząca. Szliśmy ulicą, owinęliśmy się jak mumie papierem toaletowym i zaczęliśmy zrywać z siebie ten papier, krzycząc: tak płynie czas.
Czytałem dziecku, nauczyłem je czytać. Tata też czyta. Fundacja Powszechnego Czytania.
Bardzo nam miło rozpocząć tegoroczny Tata też czyta.
Bardzo się cieszymy, że z roku na rok coraz więcej ojców, opiekunów, wujków włącza się w naszą akcję i dziękuję szczególnie wydawcom, którzy są tu dzisiaj z nami obecni. Jest ich aż 50 i dzięki nim właśnie mamy tak wspaniały, szeroki wybór lektur, które możemy w tym roku Państwu zaproponować.
Chcielibyśmy zaprosić mężczyzn, żeby czytali sobie i dzieciom. No więc hasło brzmi tata też czyta, ale oczywiście mamy na myśli wujków, starszych braci, dziadków, trenerów, może na przykład straż pożarną, strażaków. Różne są bardzo fajne grupy, gdzie jest dużo mężczyzn, świetnie potrafiących zainspirować dzieci do rozwoju dzięki czytaniu. I to jest to, o czym rozmawiamy.
Mężczyźni cały czas czytają mniej, a jeśli chodzi o czytanie dzieciom, to jest to właśnie taki szczególnie ważny, powiedzmy, kawałek edukacji, kawałek takiego tworzenia więzi między ojcem a dzieckiem. Dlatego bardzo byśmy chcieli, żeby tatusiowie wzięli odpowiedzialność, jeszcze tą jedną na swoje barki i czytali więcej swoim dzieciom.
W tym roku postanowiły Panie połączyć sport z czytaniem. Skąd taki pomysł?
Połączenie sportu z czytaniem ma wiele właściwie aspektów. No, takim podstawowym jest to, że jedno i drugie jest bardzo fajną rzeczą, którą tatusiowie mogą i robią. Tatusiowie, dziadkowie, wujkowie właśnie z dziećmi, więc jest to taka rzecz, którą fajnie można zrobić razem i która w jakiś sposób buduje relacje, prawda? No a z drugiej strony sport i czytanie rozwija nas bardzo.
Bo mają te dwie czynności bardzo wiele wspólnego. To znaczy te słynne endorfiny, które się wydzielają po uprawianiu sportu, no to wiemy, że one są okupione pewnym takim wysiłkiem, tak? Znaczy, żeby do tego doszło, musi być ten element systematyczności, musi być ten wysiłek i czytanie na początku, zanim zacznie sprawiać przyjemność, podobnie jak sport, Wymaga takiego wysiłku, szczególnie opanowanie przez dzieci tych, na początku tych najtrudniejszych, nie wiem, pierwsze 2 lata, kiedy to czytanie jest takie jeszcze obcą czynnością, trudną. Ważna jest systematyczność, tak jak w sporcie. Ważne jest to ćwiczenie wspólne. Ważna jest pomoc trenera, w tym wypadku opiekuna, rodzica, czyli takie, wydaje mi się, że tych takich podobieństw takich jest bardzo, bardzo dużo.
Tą akcję obserwowałem już od dłuższego czasu. Nawet koledze mojemu z planu zazdrościłem, który był w dwóch edycjach wcześniej ambasadorem. I bardzo chciałem, ponieważ, tak jak przepowiadałem wcześniej, ja zawsze moim dzieciom dużo czytałem i właśnie to była zabawa poprzez czytanie. Wiem, jak bardzo to wpływa pozytywnie na rozwój dzieci, ale też na rozwój w ogóle człowieka, bo ja też z tego korzystam. I powiem szczerze, jak zaproponowano mi udział w tej akcji, to byłem w niebo wzięty. Do diaska. Nic nie rozumiem, Lubawo. Odgrażam się tym nic po nią, że rezygnuję z funkcji, a oni zero reakcji. Dziwisz się?
Bardzo dobrze, to nam zupełnie wystarczy.
Czy pana dzieci lubią wspólne czytanie i jak często państwo w domu czytają?
Ja mam dwoje dzieci, jest duża różnica wieku, więc starszy syn już skończył 18 lat i przyznam szczerze, no ma taki okres, że odszedł trochę od czytania, nad czym bolejemy oczywiście, ale mam nadzieję, że to wróci, bo może to po prostu jest przejściowy czas, wiadomo, to bardziej go elektronika pochłonęła i różne tam media społecznościowe. Natomiast córka, która ma lat 11, czyta sama dosyć dużo. Ja jej czytam, staram się czytać codziennie, nie zawsze to wychodzi, ale zwykle właśnie przed snem czytamy i to jest super.
Dzień dobry, panie Mateuszu.
Dzień dobry panu.
Jak na oko, ile stron ma książka? Na oko?
No, ze 150. Ale dużo obrazków.
150. Dobra.
Mam już małe doświadczenie jako ojciec. Mój synek ma 7 lat, no i od początku starałem się z nim budować więź na różne sposoby. No i udało się to, niesamowicie procentuje. Teraz mamy fantastyczny, piękny czas. No i między innymi takie właśnie wspólne czytanie zawsze wydawało mi się, że ma jakąś wartość pod kilkoma względami. Po pierwsze, to jest nasz taki czas wyciszenia się, najczęściej przed snem. To jest też taka chwila, kiedy można trochę użyć wyobraźni, porozmawiać. Mój syn zadaje mnóstwo pytań, bardzo trudno czasami przebrnąć przez rozdział, bo te pytania się co chwilę pojawiają. No ale tak jest, no ale to w nim coś budzi. Widzę, że te książki na niego oddziałują i bardzo dobrze na niego wpływają. A teraz już jest w pierwszej klasie, więc trochę dzielimy się, trochę on czyta, trochę ja i to jest kolejny etap tego naszego budowania więzi. No cóż, Ariol, masz dobry wyskok, ale za to w rzeczy samej pewne problemy z celnością.
To przez okulary, pani Ribera. Jak je zakładam, to mi spadają, a jak nie zakładam, to nie widzę.
Oho. Tak, drodzy Państwo, jest taki moment w każdej imprezie, że konferencjerzy mówią teraz. I na teraz na tej imprezie poprosimy wszystkich, którzy będą mieli ochotę, spojrzeć w górę i krzyknąć: tata czyta! Tata też. Dobra, tata też czyta, dobra? Bo u góry jest pani, która ma kamerę w formie telefonu i nagrywamy social media, żeby rozpromować tą akcję, dobra?
Teraz! Tata też czyta! Udało się? Mamy to?
Wszystko jest nasze?
Yeah!
Pięknie.
Tata nam czyta różne książki, czasem historyczne. Ogólnie czytamy, mamy dużo książek i tata nam czyta różne książki. Niektóre czytamy na przykład czas, a niektóre w jeden wieczór tata nam zdąża czytać.
Widzę tygrysa, woła dziadek. Gdzie? Pyta niezdziwiony tym Pimpcio. Tam, z prawej, pokazuje dziadek.
To jest klucz do dziecięcych serc. Głos rodzica, jakikolwiek by on nie był, nie musi być głosem lektora, to może być głos wysoki, niski, chrapowaty. Ważne, że to jest głos taty lub mamy, osoby, która jest blisko, jest ciepła, jest oznaką bezpieczeństwa i takiego budowania poczucia, że jestem w gnieździe, jestem w mieście, w miejscu, które jest dla mnie bezpieczne, jest dla mnie domem.
A czy zauważył Pan w swojej rodzinie, że te relacje pod wpływem czytania stają się mocniejsze, cieplejsze?
Mam takie doświadczenie, kiedy moja nastoletnia córka, która umie sama czytać, bardzo lubiła, kiedy jej czytałem, bo wtedy mogła się wyciszyć, przyjść ze swoimi kłopotami i nawet o nich nie rozmawiać, ale je jakby wpuścić w tę historię, którą słyszała, w historię wymyślonego bohatera, który przeżywał coś podobnego jak ona i dzięki temu ja usłyszałem, co u niej jest, nawet jeżeli mi tego bezpośrednio nie mówiła, bo opowiedziała o tym słowami książki.
Jestem radiowcem, to będziemy rozmawiać. Oczywiście. Będziemy rozmawiać, ale też często prezentujesz o tej 7:30 mniej więcej. Nie słuchasz? Nie, no to nigdy nie mam czasu, żeby spojrzeć na zegarek, bo kroję kanapki dzieciom.
To dlaczego warto włączać się w takie akcje? Dlaczego Pan zdecydował się zostać ambasadorem akcji Tata też czyta?
Tak naturalnym chyba jest, bo ja od 7 lat opowiadam o książkach dziecięcych, najpierw w Trójce, a teraz w Radiu 357 i myślę sobie, że głupio byłoby, gdyby mnie tutaj zabrakło. A poważnie czytam i opowiadam dzieciom od dzieciństwa i to jest najlepszy dowód mój, sprawdzony, przetestowany, że jak dzieci widzą tatę z książką, a jeszcze czytającego im, to potem same chętnie sięgają po książki. To nie jest tak, że one odłożą ekran, smartfon i porzucą wszystko, co elektroniczne i będą tylko i wyłącznie czytać książki. Nie, ale będą wiedzieć, że książki są alternatywą, że książki zawsze nam towarzyszą, że są jakimś wyborem w życiu i jestem Przeszczęśliwy, że moje dzieci kochają książki i jeszcze też chcą, żebyśmy ja czy moja małżonka czytali im czasami. Ja uwielbiam czytać dzieciom, bo to jest dla mnie takie wyzwanie. Nie wiem, czy ja chciałem być aktorem, czy nie, ale ja lubię naśladować różne głosy. I pamiętam, jak Tosiek był mały i czytaliśmy pana Kuleczkę i tam była kaczka katastrofa i pies Pypeć. Największą dla mnie radością było zmienianie głosu i wcielanie się w te postaci.
I kaczka katastrofa mówiła takim głosem.
A pies Pypeć był takim psiakiem. Do tej pory to pamiętam, jest to cudowne wspomnienie z dzieciństwa moich dzieci, a mojego takiego wczesnego tatowania.
Do końca czerwca na tej stronie internetowej znajdziecie kolekcję 20 wspaniałych tytułów dla młodych i najmłodszych czytelników, które warto wspólnie czytać. Z tej kolekcji możecie pobrać jedną książkę lub audiobooka zupełnie za darmo.
To teraz słuchajcie, prosimy po pierwsze wszystkich ambasadorów, ale też kto byś chciał, cudowne zbiorowe zdjęcie możemy sobie zrobić na scenie, także kto chce, to zapraszamy.